I jeszcze z głosem do tego wszystkiego. O, mamy w kadrze pana prezesa. Także w tym momencie nazwisko zapomniałem, ale pamiętam ze studiów, że mówiono na Władka Całka. Było tak, panie kolego?
Było tak.
No jakbyś tak... O, nawet się nagrywa, jakieś tutaj czerwone okienko się otworzyło, recording. Panie Władku, jakbyś pan powiedział tak, od czasów studiów w trzech zdaniach, bo ja wiem, że to nie można, bo to kupa lat, a tych lat w siedemdziesiątym czwartym, tak? Kończyliśmy trzecim, a tak. mamy dali Bóg dwa tysiące trzynasty, czyli minęło tak na okrągło ile? czterdzieści lat, tak? Jak żeśmy...
czterdzieści lat.
Ja doskonale cię pamiętam jeszcze z okresu właśnie studiów, jak, jak, jak żeśmy tam kursowali między Słowackiego, Janusika, tudzież Broniewskiego. Dobra, ale to, to nie ja mam mówić, tylko ty. Także parę zdań od czasów studiów, jak, jak tam przebiegały twoje te zawodowe historie, nie mówiąc o... Aha, mówiąc też o osobistych.
No po studiach była przerwa tylko trzy dni, którą spędziłem z Wiesławem Linko i Jerzym Bondarowiczem.
O, o.
Wiesław Linko jest dostępny, Jerzy Bondarowicz no, mieszka w Kołobrzegu, trochę się coś odizolował, no nie wiem dlaczego. Na końcu wsadzili mnie w pociąg, pojechałem do Elbląga, do yy, Nalasków.
Nalasków. Też tam byłem.
Szkoła, szkoła podoficerów imieniem braci Nalasków.
Też tam byłem. Ofi- tak. No to...
Tam było pół roku. Następnie byłem pół roku dowódcą plutonu w Białych Koszarach w Stargardzie. Później było mianowanie na pierwszy stopień oficerski Wojska Polskiego.
O ja...
Następnie poszedłem pracować do W Z G S-u, dokładnie składnica w Pyrzycach, gdzie byłem kierownikiem obrotu.
Mm.
To już zaczęły się wtedy pierwsze zmiany takie restrukturyzacyjne. Zlikwidowali to, proponowali gdzieś tam wiceprezesa, ale były dojazdy i tak dalej. No to zacząłem pracować w kombinacie ogrodniczym, tak to nazwę w skrócie, w Pyrzycach, gdzie zaczynałem jako młodszy specjalista do spraw mechanizacji.
Aha, no rzeczywiście.
Po ponad sześciu latach, prawie siedem, skończyłem jako główny specjalista do spraw mechanizacji. Oczywiście swoje baty po drodze dostałem, bo praca to nie żarty, ale się człowiek wiele nauczył, uodpornił się na pewne historie.
Zgadza się.
Później prawie trzy lata pracowałem w Zjednoczeniu P G R w dziale mechanizacji, gdzie zajmowałem się warsztatami. No mogę się pochwalić, że jako pierwszy chyba i jedyny zrobiłem akordy na pracę na warsztacie.
O, proszę.
Każda praca była wyceniana w złotówkach i w minutach, bo nie można coś robić dłużej.
Była skwanty... skwantyfikowana, tak? Czyli wyceniona, tak?
Tak, no Jak to się skończyło tak nagle, bo zabrakło dyrektora w Agromie w Szczecinie, to jeszcze była jednostka państwowa, to były czasy, kiedy Solidarność było na szczycie swoich możliwości. Nie przywieziono mnie w teczce na stołek zastępcy dyrektora do spraw handlowych, tylko przywieziono mnie na zebranie załogi, oczywiście z pełną asystą Solidarności.
O, jeżeli pozwolisz, to taka myśl mi przyszła z pamięci, że tak powiem. Tutaj przecież naszego kolegi Marka Marszała ojciec był dyrektorem.
Był dyrektorem, ale powiem, nie za moich czasów.
Dobrze pamiętam? Aha. Aha. Czyli to było o, jeden, o jedno pokolenie wcześniej, tak?
Tak, to już było, był następny dyrektor, nazywał się Szczepan Fit.
O jedną zmianę wcześniej. Mhm. O, znana osoba.
No, bardzo super, tak, super facet, mogę tylko tyle powiedzieć.
Były wicewojewoda, tak? Aha. Mhm. Mhm.
Później po nim ja byłem trochę nawet P O dyrektora, ale później z konkursu, jak to się mówi, przyszedł pan Wieczorek na dyrektora.
No, też nazwisko.
Następnie był temat, no czasy się zmieniały, była prywatyzacja firmy. Załatwiałem to długo, prawie trzy lata, bo to są takie sprawy, na którym tam nikomu nie zależało, tylko mnie zależało. Jako ostatnia firma prywatyzowana w resorcie, gdzie pan Lewandowski był ministrem.
No pamiętamy to nazwisko, pamiętamy.
Agroma, za Agromą padł szlaban, skończyły się prywatyzacje z tego okresu. No kupę lat już jesteśmy spółką akcyjną, która jako jedyna w Polsce kupiła majątek przedsiębiorstwa państwowego Agromy na wolnym rynku. To było ogłoszone w telewizji przez dyrektora Bukowskiego. Oczywiście były z tego tytułu pełne problemy, było to w gazecie, bo byli tacy, którzy chcieli startować, ale chcieli tylko zarobić na tym, żeby odstąpili. No, samo życie.
Skąd my to znamy? No właśnie.
Tak, no w, w każdym razie było ciężko, ponieważ jak się kupuje z rynku, to trzeba mieć kapitał. Inne Agromy poszły na wartość dwóch wartości, firmy i państwową, minus dziesięć procent od tej wartości i to była cena zakupu i leasing na dziesięć lat i nie trzeba było żadnej gotówki wpłacać.
Dokładnie. No to...
My musieliśmy czterdzieści procent do dnia podpisania umowy wpłacić.
I to są ogromne sumy, niewątpliwie.
Ogromne sumy, niepewność, jak to będzie dalej i tak dalej.
Mhm.
Było ciężko, ale jak się pracuje, to efekty zawsze są. Firmę spłaciliśmy.
No i te, i te efekty widać między innymi u nas na naszych corocznych targach w tym samym miejscu. Firma zacnie się prezentuje z dużą ilością sprzętu, a rolników zainteresowanych zakupami no jest, jest dużo, tak bym powiedział, bez żadnego kadzenia, bo obserwuję to z racji tego, że też tym placem maszynowym się od czasu do czasu, że tak powiem, opiekuję.
Tak, tak. Ja to nawet nazywam, że mamy miejsce dziedziczne, bo od początku, od początku istnienia targów w Baszkowicach jesteśmy w tym samym miejscu.
Tak, i, i z dużą ilością sprzętu, bo nie, niektóre firmy startują dobrze, a później no niestety zwijają się, a tutaj no to też takie moje spostrzeżenie, że firma, firma ma się dobrze, no zresztą jesteśmy w gabinecie pana kolegi prezesa i wydaje mi się, a teraz może z dwa, trzy zdania, jak tam y, sprawy typu żona, y, dzieci i, i tak też skrótowo.
No, no to jest bardzo ważna funkcja w życiu człowieka. Po pierwsze mieć rodzinę, bo to jest skarb nie do opisania.
O, pięknie.
Także małżonkę mam.
Tą samą cały czas?
Tą samą, jedyną, nic tam, <laughs> no jedyną, no uczyła, tak należy nazwać, języka niemieckiego na uniwersytecie.
No to takie, takie jak, jak i ja.
Wszystko jest w porządku. Mamy córkę, która jest też po studiach.
Mhm.
Obecnie ma no, dwójkę malutkich dziewczynek. To jest rzecz nie do opisania.
Czyli, czyli jesteście dziadkami i, i, i babcią, tak?
Tak, tak, tak. Jest to rzecz nie do opisania.
Aha.
Zdrowie dopisuje. No wiadomo, trzeba się starać, trzeba wszystkiego pilnować i pchać się do przodu, bo życie to nie jest bajka.
No. No i wydaje mi się, że tym, to nie mottem, ale tym stwierdzeniem, które ma potwierdzenie w rzeczywistości, tutaj skończymy tą rozmowę. Dziękuję pięknie za, za te parę, parę zdań na przeciąg tych czterdziestu lat naszego czasu od ukończenia studiów do chwili obecnej.
No, dziękuję. Dodam tylko, że dwudziestego drugiego września kończę czterdzieści lat pracy w Polsce, tak bym to nazwał.
Tak? Pogratulować, a jednak można u nas też, nie trzeba wyjeżdżać za granicę. Dziękuję bardzo.
No, dziękuję.